Dzień dobry, witajcie kochani, z tej strony Ewelina. Witam się z Wami serdecznie. O, jesteśmy przy Sinsay i wchodzimy do środka. Dzisiaj zrobimy sobie taki duży przegląd i będziemy też na dziale męskim, także chodźcie, chodźcie, ja już zabieram Was tutaj.
To jest ten jeden z większych Sinsay. My dzisiaj tylko skupimy się jedynie na części tego sklepu, a mianowicie będziemy na dziale męskim i damskim. Zaczynamy od działu damskiego, oczywiście od manekina, bo tym sklep, jak ja to mawiam, nas zaprasza. Manekin to taka wizytówka, więc zerknijmy, co ten manekin ma na sobie. Tak, tutaj patrzę intensywnie na tą torebkę. Jestem bardzo ciekawa, ile ona kosztuje. I widzimy już tą cenę 39,99. I pamiętajcie, mówię to na początku, że jeżeli nie będę podawała jakichś cen, to po prostu tylko dlatego, że będziecie je widzieć. Nie wszystkie ceny będę mówić głosowo. Ten Sinsay jest tak ogromny, że ma też dział dziecięcy, chłopięcy i dziewczęcy. Ma też dział takie jakby drugie Pepco, dział taki domowy, no ale tam już dzisiaj nie zajrzymy. Dzisiaj tylko właśnie damski i męski dział. Fantastyczna bluza, widzicie? Na takim polarku. 49,99 to była cena tej bluzy. Ja po prostu, patrząc na te kozaczki, tutaj widzicie te czarne, no nie wierzyłam. <laughs> Mówię, jejku, jejku, jak to wszystko wraca i powraca. Tak, moda jest jak bumerang, ja Wam to często, często powtarzam. Szukałam ceny, ale niestety nie było ceny, a sama byłam ciekawa, bo no, może bym się nawet skusiła na takie kozaczki. Fajnie wyglądają właśnie do na przykład takiej króciutkiej minióweczki. Zobaczcie, w jakiej cenie. I zdradzę Wam, że to nie jest taka minióweczka, tylko to są spodenki pod spodem, także jesteśmy bezpieczne. Zwróciłam uwagę na tą marynarę, mega modna jesienią i fantastyczne guziki. Słuchajcie, no ja zwracam uwagę na takie szczegóły, szczególiki, no i właśnie na guziczki.
Kolejna marynarka, tu w innym kolorku. I widzicie, cena. Tutaj fajnie tak też w tym Sinsay jest to, że to wisi i my widzimy te ceny. A tutaj katana, zobaczcie w jakiej cenie, 69,99, po prostu obcięta, obcięta, więc jeżeli macie jakąś starą katanę, nie używacie, to możecie sobie obciąć i macie coś nowego, coś innego. Tą koszulę już wielokrotnie widzieliśmy, ona ma hafty tutaj na dole, jest po prostu śliczna. No i jeansowe spódnice, tutaj tak na surowo obrobiona, <laughs> jak ja to mawiam, zakończona surowo. Ta akurat nie prosta, nie taka klasyczna, ale ogrom, ogrom spódnic jeansowych, więc jeżeli szukacie czegoś jeansowego, to z pewnością znajdziecie to w Sinsay. Teraz nowość, tak, bo oczywiście MUCKWA poszukuje nowości w Sinsay. Taka spódniczka długa, tutaj akurat jest bardzo, bardzo wąska. No i cóż, ma takie zameczki. Myślę, że całkiem, całkiem wygląda. Oferta kapeluszy jest nadal. Tutaj szczególnie te dwa, słuchajcie. To po prostu one, no ja je widzę w każdym Sinsay. A tutaj płaszcz, hitowy płaszcz, 139,99. Tego typu płaszcze widuję w taką jodełkę właśnie, czarno-białe widuję no, w wielu takich sieciówkach. Także tutaj akurat ten płaszcz tak wygląda w Sinsay. Takie futerko w cenie 159,99. Ja oczywiście wiadomo lubię takie jasne futerka gdzieś tam, jak już wiecie, zbliża się zima, bo bardziej myślę, że zimą bardziej na jasno się ubieram. No po prostu lubię. Ta czerń to taka jest przytłaczająca, tak dużo osób wtedy, kiedy jest zimno, ubiera na siebie właśnie ciemne ubrania, a ja lubię takie po prostu jaśniejsze. No i tutaj widzicie, że całkiem, całkiem przyzwoicie wygląda to futerko. Ogromna armia jeansu. Tutaj na przykład mamy koszulę jeansową. Oczywiście świeci się, błyszczy się, więc MUCKWA ogląda dokładnie, jak to tam jest zamocowane. Było bardzo dobrze zamocowane i przemocowane. Więc taka oto koszula, koszul takich dużo, dużo jeansowych spodni, dużo jeansowych spódnic, katan, ojejku, od zatrzęsienia.
A to ja tego dnia tak właśnie wyglądałam. Pomieszałam sobie tutaj te style ze sobą i świetnie się, fantastycznie się czułam właśnie tak ubrana. Także czasami tak sobie po prostu lubię zaszaleć. Dobra, dobra, dość tu oglądania. Mnie idziemy dalej. Coś, co jest hitowe, co jest mega modne. Zobaczcie, jak spadło do dołu. 79,99. Takie kłaczki. Ja na to mówię kłaczki, takie misiaki, takie polarki. Wiecie, no to wszystko takie, to jest takie mięciutkie, takie misio po prostu. No i tutaj niespodzianka będzie później, zobaczycie, w jakiej to jest cenie rewelacyjnej właśnie te misiaki, także zostańcie koniecznie ze mną do końca, bo będziemy mierzyć, słuchajcie, będziemy mierzyć na żywo, bez przymierzalni, także zostańcie ze mną. Ten SINSAY jest przeogromny, słuchajcie, i dzisiaj zrobię coś, czego nie robiłam jeszcze u mnie na kanale w przeglądach, a mianowicie, dziewczynki, udajemy się gdzie? Na dział męski, tak. I pierwszy raz MUCKWA będzie robiła przegląd dla mężczyzn, tak dla Waszych mężczyzn, dla Waszych synów, dla Waszych partnerów i dla Was, panowie, jeśli tutaj jesteście. Także oglądamy, zaczynamy od męskiego manekina. Zobaczcie, tutaj mamy ceny wypisane, bluza, kurtka, spodnie. Zobaczcie na tą kurtkę, nawet całkiem fajnie się prezentuje. I ja Wam zdradzę, że taki sekret, że ja, no, zdarza mi się coś kupić właśnie z działu męskiego, szczególnie bluzy takie XXL. Uwielbiam. No dobra, dobra, ja tu nie gadam, tylko patrzymy dokładnie na te rzeczy. Męskie manekiny i widzimy tutaj propozycję dla mężczyzn. No ale tutaj patrzcie na tą bluzę, bluza 69,99, bardzo fajnie wyglądająca, prezentująca się, taki zwyklaczek, ale może podobać się wielu właśnie chłopakom, ze względu na to, że nie ma takich, no, za dużych napisów tam, no to jedynie to logo na tym ramieniu, no ale dobra, <laughs> jakby jest, więc nie ma co już tam z tym dyskutować. No i mamy tutaj też takie koszulki, jakieś t-shirty, bluzki, słuchajcie, bluzy, tego wszystkiego jest bardzo dużo. Koszulki. Koszulki są właśnie z różnymi tutaj nadrukami. Naprawdę można znaleźć fantastyczne koszulki w rewelacyjnym Z rewelacyjnym składem. Także o, zobaczcie, tutaj jaka fajna jest też, 29,99. No rozmaite, przerozmaite i ten asortyment też taki właśnie bluzkowo, sweterkowo, <laughs> koszulkowy się szybciutko tutaj też zmienia. Tak jak u nas dziewczyny, tak i tutaj u panów jest ogrom tego wszystkiego. A teraz Wam pokazuję taką fajną koszuleczkę, 19,99 i mam koleżankę, która, słuchajcie, tylko ubiera się do spania w koszulki męskie. Ona na co dzień nosi eseczkę, a kupuje sobie XXL-ki do spania właśnie koszulki i mówi, że to są najlepsze piżamki. Sweter 79,99, zobaczcie. No, bardzo dużo tych wszystkich swetrów. Tutaj akurat mamy 79,99 spodnie dresowe, ale te spodnie dresowe, słuchajcie, w Sinsay zaczynają się już gdzieś tam od ceny 19,99. No, do wiadomo, no różna może być ta cena. No i należy patrzeć, nie? Wiecie, jak to jest z tym wszystkim. To czasami nie utrafimy, czasami może być tania rzecz, a z lepszym składem, droższa rzecz z gorszym składem, albo bardziej się kulkuje coś tam, roluje, no różne rzeczy mogą się zadziewać, także ciężko mi tutaj cokolwiek powiedzieć, a widzicie, że ogrom jest tych ubrań. Wiem, że niektórzy panowie bardzo lubią właśnie kamizelki na jesień i to jest świetne rozwiązanie, słuchajcie dziewczyny, dla naszych panów. Zobaczcie, tutaj w dobrej cenie 79,99. Ta bardzo mi się podobała. Tutaj inna kamizela, zupełnie inaczej wyglądająca, inaczej skrojona, inaczej, no po prostu jest inna. Następna. No tego wszystkiego jest dużo też. Wy nie widzicie za mną, <laughs> przede mną, no po prostu no nie da się wszystkiego uchwycić, ale fajne jest to, że na tych ściankach właśnie to wszystko tak wisi i widzicie teraz te ceny, widzicie? <laughs> I widzimy po prostu daną rzecz całą. Pokazuję Wam dresy, góra i dół, spodnie 49,99 i góra w tej samej cenie 49,99. Zobaczcie, spodnie fajne, tutaj mają kieszenie na zamek i do tego też taka zwykła, prosta bluza klasyczna, bez kaptura. Kolejna bluza 69,99. Jak ja to mawiam, w bezpiecznym kolorku.
I pokażę Wam też tą oto kurtkę, taką kurtkę jeansową z futerkiem pod spodem. Wiecie, co jest rewelacyjne? Ona tą kieszeń właśnie w środku ma, a panowie lubią tą kieszeń w środku, gdzie mogą sobie właśnie wrzucić dokumenty czy klucze, telefon. No, to jest właśnie fajne rozwiązanie w takich męskich kurtkach. Teraz się oddalę i z daleka sobie pooglądamy tą ściankę bardziej. Tutaj widzicie koszulki, bluzy, spodnie jeansowe, także tego jest sporo. A tu mamy znajdź swój krój. Tak, takie zdjęcia poglądowe i różne kroje jeansów można do siebie dopasować lub panowie, no na przykład mówią, ja bym się w tych nie odnalazł, ja takich bym nie chciał. To, czyli mogą sobie zobaczyć i też nazwę i przypasować do siebie. Kurtki. Dalej lecimy, słuchajcie, kurtki 119,99. Taka oto kurtka. Tutaj kurtka przeceniona 89,99 bez kaptura. I dla jednych to będzie plus, a dla drugich to będzie wielki, wielki minus i taka kurtka już dla niektórych jest po prostu spalona, że nie chcą takiej kurtki. Mówią panowie, że tylko oni akceptują kurtki z kapturem, ale ja mówię, to też zależy od mężczyzny. Świetne koszule, dziewczyny. Myślę, że też dla nas mogłyby gdzieś tam do jeansiorów być. <laughs> No wiem, że młode dziewczyny szczególnie sobie tutaj kupują właśnie tego typu koszule, a tutaj bardziej eleganckie koszule wiszą po lewej, ale my zatrzymujemy się na ściance, bo tak najlepiej wszystko widzimy. Zobaczcie, tu mamy u góry bluzy, na dole zresztą też bluzy, tam kurtka, jakieś spodnie jeansowe, tych jeansów to po prostu też masa. No i zobaczcie sami, jak to fajnie wygląda. Twoje ulubione postacie z gier i filmów. Proszę, proszę, taką informację mamy i faktycznie no, na tych ubraniach możemy znaleźć postacie z gier i filmów. Ceny i ubrania w całości widać, bardzo mi się to podoba. A tutaj taka klasyczna koszula, która na pewno ważne, żeby mieć taką koszulę, żeby mężczyzna miał czarną i białą koszulę w swojej szafie, no bo są takie okazje, słuchajcie, gdzie tą koszulę gdzieś tam, no, trzeba po prostu założyć. Także widzicie, tutaj tych koszul jest bardzo, bardzo dużo.
No i podążamy dalej. Dalej znowu bluzy, a my pięknie je widzimy. Widzimy też ceny. No rewelacja, dla mnie rewelacja. Takie nagrywanie, słuchajcie, akurat tym Sinsay. I mnie to też cieszy, że Wy widzicie to ubranie w całości. To też jest właśnie fajne i ważne. Ale zobaczcie, dziewczyny, ile tych ubrań jest w ogóle dla mężczyzn, prawda? Bardzo, bardzo dużo. Kolorowe bluzy w takim kanarkowym kolorze, zobaczcie, 39,99, tutaj fiolety, zielenie, no po prostu jejku, mega, mega dużo tego wszystkiego. Ta bluza mi się spodobała, 29,99, oczywiście duża. I słuchajcie, właśnie poluję też sobie na taką bluzę, może niekoniecznie taką, no ten kolor jakoś tak do mnie nie przemawiał, ale spojrzałam, że naprawdę 29,99 i była XXL-ka, właśnie do leginsów, gdzieś na rower. Bardzo lubię takie duże właśnie bluzy, a nawet nie do leginsów, po prostu wiecie, czasami te bluzy gdzieś tam po prostu do kolan mi sięgają, ale ja uwielbiam, uwielbiam takie duże bluzy. Opatulcie się w dużą bluzę, duży sweter jesienią. No dla mnie to po prostu jest petarda. To dla mnie jest jesień. No i idziemy dalej, słuchajcie, i dalej widzicie znowu bluzy, znowu koszule. Ten dział jest przeogromny. Ta koszula bardzo ładna. Zobaczcie na wzór jej, 49,99. I tak powolutku wychodzimy już z tego działu męskiego. Jeszcze Wam tak tylko pokazuję, tutaj już tak spokojnie pokazuję, pokazuję. I płynnie przechodzimy na dział dziecięcy. Tak, tutaj jest dział dziecięcy, chłopięcy i dziewczęcy. <laughs> I jeżeli dziewczyny będziecie chciały, to także dla takich młodszych dzieciaczków też tutaj możemy coś poszukać. Także już niebawem też mogę i tutaj być na tym dziale. Dzisiaj to tylko przelatujemy, na nic nie patrzymy, tylko Wam pokazuję. Zobaczcie, ile tutaj jest przepięknych rzeczy dla małych szkrabów.
A teraz dla nas dziewczyny. <laughs> Słuchajcie, patrzcie, informacja dla nas. Widzicie to? Widzicie to? <laughs> Czy wy to czytacie? No, kłaczki, słuchajcie, zaraz Wam pokażę. Tak, te misiaki, słodziaki. Zobaczcie, jak są mega przecenione. I ja za chwilkę też będę to mierzyć w sklepie na żywo. 55,99. Wow, szok. No i ten jasny, oczywiście wiecie, że jasny to MUCKWA uwielbia. 59,99, tak. Także ja już zabieram ze sobą trzy propozycje tych oto misiaków i za chwilkę mierzymy na żywo.
Straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark. Set my heart afire.
Ja już stoję tutaj przy lusterku w sklepie. Tak, zobaczcie, pierwsza propozycja. Tak wygląda. Z kapturem. Tak, to jest propozycja z kapturem dla tych dziewczyn, które uwielbiają kaptur. Bardzo fajne, głębokie, cieplutkie kieszonki. No i tak to po prostu się prezentuje. Cóż tu dużo mówić. Ładnie myślę, że wygląda. Cieplutkie, milutkie.
Nightmares creep while you and me repeat.
Teraz druga propozycja. Ten ciemny misiak, najciemniejszy z nich, bez kaptura. Tak w tym wyglądam. Również kieszenie cieplutkie i głębokie.
Heart on fire. Set my heart afire.
I ostatni misiak, oczywiście wiadomo, mi się najbardziej on podobał. Oj, myślałam, że już się skuszę, ale słuchajcie, dałam radę. <laughs> Nie kupiłam, na razie nie kupiłam, na całe szczęście. Znaczy nie wiem, czy na całe szczęście, bo wiecie, no fajnie się w tym czułam. Także jeżeli na coś takiego polujecie, na takiego misiaka, to koniecznie wbijajcie do SINSAY, bo widzicie sami, jakie mega tutaj ceny nam sklep zaproponował. No i to by było na tyle i my widzimy się już na zewnątrz.
Mam nadzieję, że taki przegląd, większy przegląd się Wam podobał. Dajcie mi znać, czy wolicie takie właśnie większe przeglądy. O proszę, proszę, ktoś tam z Deichmanna coś wynosi. <laughs> Nie, no wiadomo, czasami i tak jest. Tak, także tutaj Deichmann, tutaj CCC i pozostałe sklepy. No, dużo nowości, jestem zadowolona, że właśnie pokazały się nowości. Fajne przeceny, słuchajcie, tych kółaczków, widzieliście? No, tak trochę się wahałam i tak też myślałam, czy coś tam po prostu sobie nie zakupić. Jeju, jak dużo osób. <laughs> No właśnie. Dużo osób i tak wiecie. Pewnie wszystkich w koło słychać, a nie tylko mnie. No. Ale co by nie było, to ja idę dalej. I pamiętajcie, że w październiku jestem tutaj. Codziennie. Codziennie wpadamy z tymi sklepami. Wjeżdżam na sklepy. O, Teddy. Proszę, Teddy to jest. Reserved. O, ja tak wiecie, idę i się po prostu rozglądam. No, także jestem codziennie i zapraszam Was serdecznie. Trzymajcie się cieplutko i do jutra. Buziaki wielkie. Pa, pa.